Kolorowy język świetnie, już po zabiegu panie dzieńciole przyda się panu kilkudniowy odpoczynek? <grybuj> no, sprint pora zamykać. Co? A, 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 co się stało? O, e, nic takiego. Może być tak e, sprzątnął gabinet. Dobrze. Nie chcę straszyć sprinta, ale żółty język nie jest normalny. Nosek, oczy, zęby, język. O, niedobrze, nawet bardzo źle. Gotowe! Ups! Ale ze mnie gapa. Spójrz, letający spodek. Że co? Chyba mi się przywidziało. Możesz przynieść waciki? W przypadku zielonego języka trzeba natychmiast leczyć. O nie! Jest coraz gorzej! Nie panikuj, póki język nie stanie się. Niebieski! Ojej! Lizaka! To dlatego twój język zmienia kolory. Aha, pycha. A ja tak się martwiłam. Myślałam, że jesteś chory. Bo chyba jestem. Za dużo lizaków, tak? Enchantymats. Przyjrzyj się. Uwielbiam poranne spacery. Można tyle zobaczyć. To pierwszy, ten lepszy! To było specjalnie. Pewnie, że zrobiłeś to specjalnie, sprint. Jaka piękna roślinka! Uff. Coś przegapiłem! Przyjrzyj się uważnie, a będziesz zaskoczony. <grym wytkuj> listek kichnął. <grym wytkuj> to nie listek. Przyjrzyj się uważnie. Tak wiele możemy zobaczyć, jeśli na chwilkę zwolnimy. A, piękny! Ha, ha chcę się ścigać! Tak! Wyścig! To było specjalnie. No pewnie, że specjalnie. Portret doskonały. Miałaś świetny pomysł, żeby namalować mnie w ruchu. Wyglądam bardziej przygodowo w ten sposób czy w ten? W ten sposób. A teraz nie ruszaj się. O! Ja. A, a. O! O! Wiem, co może podkreślić moją osobowość. O. Pamiętasz, jak nurkowałyśmy na rafie koralową? Aha, aha. Pływałyśmy godzinami! A. A w futerku miałyśmy mnóstwo piasku o, I widziałyśmy tak wiele ryb Duże, malutkie Raz rzeczy i pojechałyśmy w góry Tam wspinałyśmy się i wspinałyśmy A potem skoczyłyśmy ze spadochronem Pamiętasz? Skoczyłyśmy ze skalistego szczytu A widok był taki piękny Czułyśmy się jak taki latające w chmurach to była wspaniała przygoda! Albo. Wiesz, co będzie lepsze? Może Czyli... ucznictwo. Albo szermierka! O! Wiesz, co może być jeszcze ciekawsze? Czekaj! Gotowe! O! Pokaż mi! Podoba mi się! Jest piękny! Taki jak ja! <laughs> tak! Enchantment! Za dużo liści. Felicity i Flik będą zachwycone naszą zupą z marchewki i kremem marchewkowym na deser. Mniam, mm, niem, niem, niem. Spójrz! O nie! Gdzie się podziały wszystkie nasze marchewki? Zanim urosną nowe, miną tygodnie. O, to co my zrobimy? Sama nie wiem, Twist. Flik, co zrobimy z tymi wszystkimi liśćmi? Cóż, możemy się nimi pobawić. <noise> Wesoła wow! zabawa Ale jednak musimy uprzątnąć te liście Felicity, Flick, musimy odwołać dzisiejszą kolację Chyba ten dzień nie jest szczęśliwy dla żadnej z nas huh? Co to znaczy? Nie wiemy, co zrobić z tą stertą liści <noise> Mam fantastyczne rozwiązanie obu naszych problemów Ściółka W ciepłych, wilgotnych liściach wszystko lepiej rośnie ale minie kilka dni, zanim nasiona wykiełkują. Obawiam się, że nie mamy nic na kolację. Przykro mi, że was zawiodłam. Biedna Bri. A może odrobinka czaru? A! Czemu na to nie wpadłam? Czary na pewno poprawią jej humor. Uf. Liście naprawdę działały cuda. Nie sądziłam, że warzywa tak szybko urosną. Smacznego. Modny flap. Dzisiaj nasz budyk jest oficjalnie zamknięty. Więc zacznij się przygotowywać do swojego wieczornego koncertu. Hmm. A więc zaczynajmy. Hmm. A. Może spróbuj jeszcze raz. Flap? Czy ty masz tremę przed dzisiejszym występem? Mm -hmm. Każdy ma czasem tremę przed występami. Nawet ja. A wiesz, co się dzieje, kiedy ja mam tremę? Hmm? La! La! la, la. la, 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 la. <laughs> mam pomysł! Nie ma to jak szykowny kostium, dzięki któremu będziesz bardziej pewny siebie. Czas na stylowe dodatki. Stylowe dodatki, nie, te dodatki do ciebie nie pasują. Ale mam jeszcze jeden pomysł do wypróbowania. Nie mądra, co ja sobie myślałam? Wyglądasz doskonale taki jaki jesteś, naprawdę? Aha, nie ma się czego obawiać, tak. Piosenka od serca. <szorsky> Piosenka od serca. <try> czas na drzemkę. <try> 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 O, przepiękna melodia. Zagram ją dla Caper. Piosenkę gram. Mm, a gdzie jest kaper? Tak uwielbiam wokół. Piękne wonie, róże i peonie. To miłość! I na perkusji też za i lubię też A! Hey Hej, Kaper, gdzieś ty była? Próbowałam się zdrzemnąć. Co powiedziałaś? Przepróbowałam się zdrzemnąć. Chcesz spać? Tak! O, przepraszam cię, nie wiedziałam. Zrobię wszystko, żebyś spała najsmaczniej na świecie. Zaśpiewam ci kołysankę. Kaper, słodziutka, tak cię kocham. O, tak. Hmm. A! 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 Lodowa katastrofa, bardzo proszę, dzięki. Uh -huh! Mamy szczęście! Opiekujemy się lodziarnią, dopóki pingwinki nie wrócą z porocznych wyścigów dreptania w mroźnych skałach! Mm, mm, marchewkowe! Moje ulubione! Ech, czekaj! Miałyśmy produkować lody! Nie je zjadać! Ech. Przepraszam! Ech, dobrze, że zbudowałam! Tak! Mmm, głodna. Uciekajmy! Oj, stała się kleje. Przestań! Lody się roztopiły. Zniszczyłyśmy lodziarnię pingwinków co zamrażarka? Genialny pomysł! Maszyna ściąga mroźne powietrze prosto z mroźnych skał. Szybko, schowajmy je w zamrażarce. I gotowe! Udało się! Zwycięstwo! Należy nam się nagroda. Loda?